Tym filmem zaczynamy nową serię, w której krok po kroku zrobimy profesjonalną platformówkę 2D. Na start absolutne fundamenty. Pokażę Ci, jak od zera napisać kontroler gracza, który ma wbudowany świetny game feel, ciężar postaci, zmienną wysokość skoku, a wszystko zepniemy płynnymi animacjami. Żadnego spaghetti w kodzie, same dobre praktyki. Stwórz nowy projekt Universal 2D, nadaj mu nazwę i zaczynamy. W opisie znajdziesz link do grafik postaci, których używam w tym filmie. Ściągnij je i wrzuć do nowego folderu Sprites w swoim projekcie. Zaznacz Sprite Sheet i przejdź do inspektora. Upewnij się, że Sprite Mode jest ustawiony na Multiple, czyli wiele sprite'ów na jednym obrazku. Zmień też Pixel per Unit na 32, żeby skalowanie było poprawne. Aby pozbyć się rozmycia, zmień Filter Mode na Point, a kompresję na None. Zatwierdź zmianę przyciskiem Apply. Teraz otwórz Sprite Editor, żeby pociąć ten arkusz na pojedyncze klatki. Twórca tych grafik dorzucił nam ściągawkę. Wiemy z niej, że każda ramka ma dokładnie 56 na 56 pikseli, co super ułatwia sprawę. Rozwiń menu Slice, zmień Type na Grid by Cell Size i wpisz te wymiary. Klikasz Slice i gotowe. Obrazek jest idealnie pocięty. Zatwierdź to przyciskiem Apply w prawym górnym rogu i zamknij edytor. Rozwiń teraz tego sprite sheeta w oknie Projekt i przeciągnij pierwszą klatkę prosto na scenę. Stworzyłeś nowy obiekt. Od razu zmień jego nazwę na Player. Zróbmy pierwszą animację. Stwórz nowy folder Animations, a wewnątrz niego stwórz nowy Animation Controller. Nazwij go Player AC. Przeciągnij ten kontroler na obiekt gracza na scenie, a Unity samo doda odpowiedni komponent, więc mamy to z głowy. Teraz przejdź do okna Animation. Jeśli nie masz go u siebie, znajdziesz go w górnym menu Window, Animation, Animation. Zaznacz naszego gracza w hierarchii i kliknij przycisk Create w oknie animacji. Nazwij ten plik Player Idle. Ponieważ to nasza pierwsza animacja, kontroler automatycznie ustawi ją jako domyślną, co oznacza, że odpali się zaraz po starcie gry. Wróćmy do naszego pociętego obrazka, żeby wybrać odpowiednie klatki. Z instrukcji wiemy, że idle to pierwsze 6 klatek. Zaznacz je i po prostu wrzuć na linię czasu. Zaznacz pierwszą klatkę, skopiuj ją Ctrl-C i wklej na samym końcu za pomocą Ctrl-V. Dzięki temu pętla animacji będzie płynna. Kliknij Play. Od razu widać, że nasz bohater oddycha zdecydowanie za szybko. Zaznacz wszystkie klatki na osi czasu i po prostu je rozsuń, żeby zwolnić tempo. Gotowe. Jak odpalisz teraz grę, zobaczysz naszą postać, która elegancko wisi w powietrzu i oddycha. Dajmy mu grunt pod nogi. Kliknij prawym przyciskiem myszy w hierarchii, wybierz 2D Object, Sprites Square. Zmień nazwę na Platform. To będzie nasz tymczasowy placeholder dla platformy. W inspektorze kliknij w trzy kropki przy komponencie Transform i wybierz Reset, żeby wyzerować jego pozycję oraz skalę. Przesuń ten kwadrat na dolną krawędź ekranu, rozciągnij go w oś X i gotowe, mamy podłogę. Teraz dodajmy naszemu graczowi dwa kluczowe komponenty. Pierwszy to Rigid Body 2D, który odpowiada za grawitację i symulację fizyki. Drugi to Capsule Collider 2D, czyli po prostu fizyczna granica naszej postaci. W komponencie Collidera kliknij przycisk obok napisu Edit Collider. Na scenie pojawią się punkty. Przeciągnij je tak, aby dopasować kształt do sprite'a gracza.
Wróć na moment do obiektu podłogi i dodaj do niej Box Collider 2D. Tutaj nie musisz nic modyfikować, Unity automatycznie dopasuje jego rozmiar do wielkości prostokąta. Możesz odpalić grę. Ludzik powinien spaść na platformę. Ale mamy tu kilka rzeczy do poprawy. Po pierwsze, po upadku nasza postać przewraca się na twarz. Po drugie, chociaż tego dobrze nie widać na filmie, ruch postaci bez odpowiednich ustawień potrafi nieprzyjemnie szarpać. Naprawmy to od razu w komponencie Rigidbody gracza. Zmień Collision Detection na Continuous. Dzięki temu gra będzie bardziej precyzyjnie wykrywać kolizję. Następnie zmień Interpolate z None na Interpolate. Zwiększy to płynność ruchu i zlikwiduje efekt szarpania. Na koniec rozwiń zakładkę Constraints i zamroź rotację w osi Z, aby gracz się nie przewracał. Ustawmy jeszcze kolejność wyświetlania warstw. W komponencie Sprite Renderer w zakładce Sorting Layers dodaj nową warstwę i nazwij ją Player. Przypisz tę nową warstwę do gracza i gotowe. Zasada jest prosta. Im warstwa jest niżej na tej liście, tym bliżej kamery będzie wyświetlana. Masz pewność, że już żadna platforma ani tło nie przysłoni głównego bohatera na scenie. Bierzemy się za sterowanie. W Unity 6 domyślnym standardem jest nowy Input System. To świetna wiadomość, bo w nowo utworzonych projektach mamy już gotowy plik z predefiniowanymi akcjami, takimi jak ruch, skok czy atak. Co więcej, mają one od razu przypisane klawisze z klawiatury i z kontrolera. Nic nie musisz definiować samemu. Jedyne, co musisz zrobić, to znaleźć plik Input System Action w oknie Projekt, zaznaczyć go, a następnie w inspektorze zaznaczyć okienko Generate C# Class i kliknąć Apply. Dzięki temu Unity wygeneruje kod, do którego będziemy mogli łatwo odwołać się w naszych skryptach. Stwórz nowy folder Scripts, a w nim skrypt Player Controller. Przeciągnij go na obiekt gracza w hierarchii, otwórz plik i zaczynamy kodować. Na samej górze stwórz zmienną, która da nam dostęp do całego systemu sterowania. Następnie w funkcji Awake musimy ten system powołać do życia. Stwórz jego nową instancję, a linijkę niżej po prostu go aktywuj, używając funkcji Enable. Teraz w funkcji Start musimy powiedzieć Unity, co ma się stać, kiedy gracz faktycznie ruszy gałką albo wciśnie klawisz. Zrobimy to, podpinając się pod dwa konkretne eventy. Napisz Input Actions Player Move Performed, czyli moment, w którym gracz zaczyna się poruszać. Teraz dopisz plus równa się i wciśnij klawisz Tab. Automatycznie stworzy się funkcja Move Performed, która odpali się właśnie w tym momencie. Druga sytuacja to moment, w którym gracz puszcza klawisz, a postać ma się zatrzymać. Skopiuj powyższą linijkę, ale zamiast Performed użyj Cancelled. Tutaj również dopisz plus równa się i wciśnij Tab, żeby wygenerować nową funkcję Move Cancelled. Możesz usunąć domyślny kod z wnętrza tych funkcji, nie będzie potrzebny. Potrzebujemy zmiennej, która będzie na bieżąco przechowywać to, w jakim kierunku gracz chce się poruszyć. Stwórz zmienną typu vector2 o nazwie MoveInput. Wewnątrz funkcji MovePerformed przypisz wektor ruchu do zmiennej funkcją readValue. W kolei funkcji MoveCancelled po prostu wyzeruj ten wektor, przypisując mu vector 2.0. Potrzebujemy jeszcze odwołania do fizyki. Na górze stwórz zmienną RigidBody 2D o nazwie RB, a następnie w funkcji Awake pobierz ten komponent za pomocą getComponent. Stwórz zmienną typu float o nazwie MoveSpeed. Tutaj będziemy kontrolować prędkość gracza. Dodaj przed nią atrybut SerializeField, żeby móc ją edytować prosto z poziomu edytora.
Dobrą praktyką jest też dorzucenie atrybutu header, tak jak robię to tutaj. Dzięki temu pogrupujesz zmienne w inspektorze i zachowasz czytelny porządek. Na koniec stwórzmy funkcję fixUpdate. Mała uwaga, na wideo z rozpędu wpisałem to zwykły update, ale później to poprawię. Ty koniecznie użyj fixUpdate. Szybkie wyjaśnienie, dlaczego to takie ważne. Zwykły update wykonuje się co klatkę obrazu, więc jego tempo zależy od wydajności komputera i tego, co się dzieje na ekranie. Z kolei fixUpdate wykonuje się w stałych, równych odstępach czasu, zsynchronizowanych idealnie z silnikiem fizycznym Unity. Gdybyśmy ruszali fizyką w zwykłym update, postacią mogłoby nieprzyjemnie szarpać, a jej ruch mógłby być skokowy, a nie płynny. Dlatego wewnątrz fixUpdate przypisz kierunek w osi X pomnożony przez zmienną moveSpeed do linear velocity w komponencie RigidBody. Nasz gracz potrafi już biegać. Ale ten ruch jest strasznie sztuczny i sztywny. Postać rusza i zatrzymuje się w ułamku sekundy. W dobrych platformówkach zupełnie nie o to chodzi. Brakuje nam tu bezwładności. Zmieńmy to. Wróćmy do skryptu Player Controller i dodajmy dwie nowe zmienne typu float. Pierwsza to Acceleration. Będzie ona odpowiadać za to, jak szybko gracz zrywa się do biegu. Druga to Deceleration. Ona z kolei określi nam siłę hamowania, czyli ten fajny poślizg przy zatrzymywaniu. Zjedź teraz do FixUpdate. Zamiast od razu na sztywno wpisywać prędkość do RigidBody, zrobimy tu krok pośredni. Stwórz nową zmienną Target Speed i wrzuć do niej wektor ruchu pomnożony przez Move Speed. To będzie docelowa prędkość. Teraz musimy sprawdzić, czy gracz akurat wciska przycisk i chce przyspieszyć, czy może puścił klawiaturę i postać ma wyhamować. Stwórz zmienną Current Acceleration. Zamiast spisać długą i nudną instrukcję if, użyjemy tutaj krótkiego zapisu, tak zwanego operatora trójargumentowego. Piszemy warunek, czy math.abs target speed jest większy od 0,01. Co to znaczy? Bierzemy naszą docelową prędkość, pozbywamy się ewentualnego minusa dzięki wartości absolutnej i sprawdzamy, czy jest większa od zera. Teraz stawiamy znak zapytania. Jeśli ten warunek to prawda, niech program użyje zmiennej acceleration. Stawiamy dwukropek, który oznacza w przeciwnym razie, i tu wrzucamy zmienną deceleration. I to tyle. Mamy wyliczone idealne przyspieszenie. Pozostało już tylko nadpisać linear velocity x w rigidbody funkcją move towards. Ta funkcja weźmie aktualną prędkość postaci i będzie ją płynnie, klatka po klatce zbliżać do docelowego target speed, używając wyliczonego przed chwilą przyspieszenia pomnożonego przez time.fixed delta time. Zapisz skrypt, odpal grę i pobaw się liczbami w inspektorze. Prawda, że postać porusza się teraz o niebo lepiej. Teraz zajmiemy się stroną wizualną. Nie wrzucajmy kodu od animacji do skryptu od fizyki, żeby nie robić bałaganu. Stwórz nowy skrypt i nazwij go Player Animator. Przeciągnij go na obiekt gracza i otwórz kod. Podobnie jak poprzednio, potrzebujemy odniesienia do fizyki. Tworzymy zmienną dla RigidBody 2D, a w funkcji Awake pobieramy ten komponent, używając getComponent.
Na początek obracanie gracza w kierunku, w którym idzie. Jak to zrobić najprościej? Wystarczy zmodyfikować skalę obiektu w osi X. Zauważ, że gdy wpiszę tutaj wartość minus 1, gracz po prostu odwraca się w lewo, jak w lustrze, a reszta obiektu pozostaje bez zmian. Wykorzystajmy to w kodzie. Przechodzimy do funkcji update. Najpierw musimy sprawdzić, czy gracz w ogóle się porusza. Piszemy warunek, czy wartość bezwzględna, czyli math.abs z prędkości w osi x jest większa od 0,1. Tylko wtedy będziemy obracać postać. Teraz musimy ustalić kierunek. Użyjemy do tego funkcji math.sign. Działa ona banalnie. Zwraca 1, gdy podana liczba jest na plusie i minus 1, gdy jest na minusie. Stwórz zmienną facing direction i poprzez tę funkcję przekaż jej prędkość linear velocity x. Jeśli biegniemy w prawo, funkcja zwróci nam plus 1, jeśli w lewo minus 1. Następnie wystarczy tylko przypisać ten wynik do skali naszego obiektu. Jako wartość x podaj wyliczone facing direction, a w skalę w osi y oraz z zostaw po prostu 1. Obracanie gotowe. Teraz bierzemy się za płynną animację biegu. Kliknij na obiekt gracza i w oknie Animation stwórz nowy klip. Tym razem nazwij go Player Run. Z naszego spreadsheeta wynika, że bieg to klatki od 14 do 21. Zaznacz je i po prostu wrzuć na linię czasu. Tak jak robiliśmy to wcześniej z oddychaniem, rozsuń klatki, żeby dopasować prędkość biegu. Gdy to mamy, przejdź do okna Animator. Musimy połączyć te dwa stany i zbudować logikę przejść. Zacznij od dodania nowego parametru w lewej zakładce. Wpisz typ float i nazwij go speed z dużej litery. To właśnie do tej zmiennej będziemy za chwilę wrzucać z kodu naszą prędkość z Rigidbody. Teraz stwórzmy przejście. Kliknij prawym przyciskiem myszy na domyślną animację Player Idle, wybierz Make Transition i przeciągnij strzałkę do animacji biegu. Zrób dokładnie to samo w drugą stronę od Run powrotem do Idle. Kliknij na pierwszą strzałkę przejścia i w inspektorze rozwiń zakładkę Settings. W pixel arcie nie stosujemy płynnego przenikania się klipów tak jak w grach 3D. Nie mamy tu szkieletu i kości, więc chcemy, żeby klatki zmieniały się od razu w ułamku sekundy. Dlatego musimy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, odznacz checkbox Has Exit Time, żeby animacja nie czekała na swój koniec i mogła zostać przerwana w dowolnym momencie. Po drugie, Transition Duration, czyli czas przejścia. Ustaw go na 0. Dzięki temu animacja zmieni się natychmiast, gdy tylko wywołamy ją w kodzie. Zrób dokładnie to samo dla drugiej strzałki. Zostały nam tylko warunki. Kliknij na strzałkę idącą od idle do run, a na samym dole w sekcji Conditions kliknij na plusik. Wybierz zmienną speed i określ, że musi być ona większa od 0,1. Wtedy, gdy gracz tylko ruszy z miejsca, postać zaczyna biec. Kliknij strzałkę powrotną od run do idle, tutaj warunek odwrotny. Speed musi być mniejszy od 0,1. Konfigurację w animatorze mamy z głowy. Teraz ta szybsza część, czyli kod. Na samej górze skryptu Player Animator potrzebujemy odniesienia do naszego komponentu. Stwórz zmienną typu animator, a funkcji awake przypisz ją za pomocą getComponent, dokładnie tak samo jak robiliśmy wcześniej z Rigidbody.
Teraz przejdź do funkcji update. Odwołujemy się do naszego animatora i używamy funkcji setFloat. Jako pierwszy argument w cudzysłowie podaj nazwę parametru, który chcemy zmienić, czyli speed. Nazwa ta musi być wpisana identycznie jak w edytorze. Jako drugi argument musimy podać wartość, którą tam przekazujemy. Wrzucamy wartość względną prędkości gracza w osi X, pobraną z komponentu RigidBody. Dzięki temu niezależnie, czy biegniemy w lewo czy w prawo, animator zawsze dostanie prędkość na plusie. I gotowe, możesz odpalić grę. Animacja powinna teraz świetnie działać i reagować błyskawicznie na to, co robimy. W animacjach 2D trudniejsze jest zazwyczaj samo skonfigurowanie przejść. Jeśli coś Ci nie działa, prześledź po prostu raz jeszcze wszystkie parametry w oknie animatora. Czas na jedną z najważniejszych rzeczy w platformówkach, czyli skok. Przejdź do skryptu Player Controller i stwórz nową zmienną float JumpForce. Będziemy teraz potrzebować momentu, w którym gracz wciska przycisk skoku. Odwołujemy się do naszej zmiennej Input Actions i podpinamy się pod event Jump Performed. Pamiętaj o użyciu przycisku Tab do automatycznego wygenerowania funkcji. Usuń domyślny kod z jej wnętrza. Aby unieść gracza w powietrze, po prostu przypisz naszą zmienną JumpForce do pionowej osi fizyki, czyli Linear Velocity Y w komponencie RigidBody. Możesz zapisać skrypt, przejść do Unity i to przetestować. Skok działa, ale mamy dwa problemy. Po pierwsze, jest mocno nienaturalny, nie ma żadnej satysfakcji z takiego skakania. Bardziej to wygląda, jakbyśmy pływali w wodzie. A po drugie, możemy skakać w nieskończoność, będąc w powietrzu. Zajmiemy się najpierw tym drugim problemem. Musimy dodać tak zwany ground check. Aby to zrobić, będziemy sprawdzać, czy pod stopami gracza znajduje się obiekt przypisany do konkretnej warstwy podłogi. Stwórz w skrypcie nowe zmienne. Pierwsza to layer mask o nazwie WhatIsGround. W inspektorze wskażemy tu warstwę, którą będą posiadały tylko elementy podłoża. Druga to zmienna float ground check distance, czyli jak daleko w dół od środka gracza będziemy szukać tej ziemi. Przyda nam się też prywatna zmienna typu bool o nazwie isGrounded, w której zapiszemy ostateczny wynik. Przejdź do funkcji update. Będziemy w niej strzelać niewidzialnym promieniem, który po zetknięciu się z ziemią ustawi nam zmienną isGrounded na true. Używamy funkcji raycast. Jako argumenty podajemy kolejno transform position, czyli początek promienia, vector 2 down jako kierunek w dół, naszą odległość ground check distance oraz zmienną what is ground, żeby promień ignorował wszystko inne i szukał tylko podłogi. Żeby nie zgadywać długości tego promienia, od razu zwizualizujemy sobie go w edytorze. Na dole skryptu stwórz wbudowaną funkcję onDrawGizmos, która pozwala rysować różne kształty w oknie sceny. Najpierw ustaw kolor linii za pomocą gizmos.color, a następnie narysuj ją, używając gizmos.drawLine. Od pozycji gracza prosto w dół. Teraz zostało nam już tylko zablokowanie skakania. Wróć na chwilę do funkcji jumpPerformed. Na samym jej początku dodaj warunek. Jeśli isGrounded wynosi false, wpisz return. To po prostu natychmiast przerwie wykonywanie tej funkcji. Zapisz skrypt i przejdź do Unity. Kliknij na platformę, a w prawym górnym rogu stwórz nową warstwę o nazwie Ground i od razu przypisz ją do tego obiektu. Następnie kliknij na gracza. Na żółto widzimy nasz zwizualizowany promień. Dostosuj go tak, aby wystawał trochę poza sprite'a. Na koniec wskaż w zmiennej What is Ground warstwę podłogi. Odpal grę. Podwójny skok jest zablokowany. Ale naprawmy jeszcze jeden mały, ale bardzo irytujący błąd.
Jeśli skoczysz teraz, trzymając wciśnięty klawisz kierunku, zauważysz, że w momencie lądowania gracz na ułamek sekundy się zatrzymuje i traci płynność ruchu. To wina domyślnego tarcia w silniku fizycznym Unity. Collider naszej postaci po prostu haczy o podłogę przy uderzeniu. Rozwiązaniem jest stworzenie materiału fizycznego dla podłogi. Kliknij prawym przyciskiem myszy w oknie Project, wybierz Create 2D, Physics Material 2D. Nazwij ten plik na przykład Ground, a w inspektorze zmień jego wartość Friction, czyli tarcie, na 0. Teraz wystarczy tylko przeciągnąć ten materiał do pola Material w komponencie Box Collider podłogi. Gotowe. Lądowanie jest teraz idealnie płynne, a postać nie traci prędkości w momencie styku z ziemią. Teraz animacja skoku. Dzięki temu od razu lepiej będzie widać efekty naszej pracy nad fizyką. Potrzebujemy trzech nowych klipów animacji. Player Jump, czyli momentu wznoszenia się w górę, Player Fall, czyli faza opadania oraz Player Landing, czyli sam moment uderzenia w ziemię. Dlaczego to aż trzy osobne klipy? Dzięki temu stworzymy profesjonalnie wyglądający system, który dynamicznie dostosuje się do tego, jak wysoko skaczemy albo z jak wysokiej platformy spadamy. Ustawmy je po kolei. Dla Player Jump wrzuć na oś czasu klatki od 22 do 29 i dostosuj szybkość. Następnie stwórz Player Fall, używając klatek od 30 do 35. Na koniec Player Landing. Tutaj potrzebujemy tylko dwóch klatek, 36 i 37. Kiedy wszystkie trzy są gotowe, przechodzimy do okna Animator. Na początek stwórzmy po lewej stronie dwa nowe parametry. Pierwszy to typ bool o nazwie isGrounded. Z kodu wyślemy tu informację, czy stoimy na podłodze. Drugi to typ float o nazwie yVelocity. Tutaj będziemy wrzucać pionową prędkość gracza, która będzie na plusie, gdy leci w górę, i na minusie, gdy spada. Teraz najtrudniejsza część, czyli połączenia. Ponieważ skok i spadanie mogą wydarzyć się w ułamku sekundy podczas stania lub biegu, użyjemy tu klocka AnyState. Reprezentuje on każdy możliwy stan w animatorze. Kliknij na niego prawym przyciskiem, wybierz Make Transition i pociągnij strzałkę do Player Jump. Zrób to samo dla Player Fall. Kliknij na pierwszą strzałkę. Standardowo w 2D odznaczamy Has Exit Time i ustawiamy Transition Duration na 0. Przy przejściu z AnyState musisz odznaczyć checkbox Can't Transition to Self. Zablokujemy w ten sposób możliwość, by animacja skoku próbowała odpalać się od nowa sama w siebie, zacinając nam postać na pierwszej klatce. Pamiętaj, zrób to dla obu strzałek z AnyState. Ustawmy ich warunki. Aby przejść z AnyState do Fall, warunek isGrounded musi być ustawiony na false, czyli jesteśmy w powietrzu, a nasze y velocity musi być mniejsze od 0,1, czyli gdy spadamy. Z kolei dla przejścia do jump isGrounded też wynosi false, ale y velocity musi być większe od 0,1. Teraz lądowanie. Pociągnij strzałki z obu stanów jump i fall prosto do landing. Na obu wyłącz has exit time i transition duration ustaw na 0. Warunek dla obu jest ten sam. IsGrounded musi być równy true. Czyli w ułamku sekundy, gdy tylko dotkniemy ziemi, animator odpali klatkę ugięcia nóg.
Na koniec ostatnie przejście z landing do idle. Ma wykonać się ono automatycznie po odegraniu animacji lądowania bez żadnego warunku z kodu. Dlatego tym razem zostawiamy włączone has exit time. Transition duration nadal ustawiamy na 0. Teraz wystarczy odpowiednio manipulować wartością samego exit time, aż uzyskamy na podglądzie jeden pełen cykl animacji. U mnie ta liczba wynosiła około jedynki. Konfiguracja samego animatora jest gotowa, ale musimy jeszcze wyłączyć zapętlanie się tych animacji. Chcemy, żeby skok, opadanie i lądowanie odegrały się tylko raz i zatrzymały na ostatniej klatce, w przeciwieństwie do biegu, który odtwarza się w kółko. Zaznacz plik animacji w oknie projekt i przejdź do inspektora. Odznacz okienko Loop Time. Zrób tak dla wszystkich trzech animacji. Teraz ta przyjemniejsza część, czyli kod. Wracamy do skryptu Player Animator. W funkcji Update musimy wysłać do animatora prędkość pionową. Używamy funkcji setFloat, a w cudzysłowie podajemy nazwę yVelocity, a jako wartość przekazujemy po prostu linear velocity y. Pierwszy parametr z głowy. Potrzebujemy jeszcze uaktualnić parametr isGrounded. Problem w tym, że w skrypcie od animacji nie mamy do niego dostępu. Oczywiście powielenie kodu i strzelanie z tego miejsca nowym raycastem to fatalny pomysł, nie chcemy robić bałaganu. Zamiast tego skomunikujemy ze sobą oba skrypty. Na górze stwórz nową zmienną typu PlayerController, a w funkcji awake pobierz ten komponent za pomocą getComponent. Teraz przeskocz na moment do skryptu PlayerController. Zjedź na sam dół i stwórz nową publiczną funkcję typu bool. Nazwij ją getIsGrounded. Zamiast pisać klamerki i słowo return, pisz po prostu znak równa się i strzałkę w prawo, a po niej nazwę zmiennej. To super krótki, czysty zapis, który po prostu zwraca tę wartość na zewnątrz. Pozostało już tylko wrócić do Player Animatora. Używamy funkcji setBool. Jako nazwę parametru wpisujemy w cudzysłowie isGrounded, a jako drugą wartość odwołujemy się do kontrolera i wywołujemy przed chwilą stworzoną funkcję. Gotowe, zapisz skrypty i przetestuj grę. Animacje działają perfekcyjnie. Wracamy do skakania. Przyjemny skok opiera się na dwóch prostych zasadach. Pierwsza, wysokość skoku musi zależeć od tego, jak długo trzymasz przycisk. Druga, postać powinna spadać szybciej, niż się wznosi. Przejdźmy do skryptu Player Controller. W sekcji ze skakaniem dodaj dwie nowe zmienne typu float. Pierwsza to Jump Cut Multiplier. Określi ona, jak mocno utniemy prędkość wznoszenia, gdy gracz puści klawisz. Druga to Fall Gravity Multiplier, czyli mnożnik grawitacji przy spadaniu. Dodatkowo stwórz prywatną zmienną Default Gravity. Od razu w funkcji Awake przypisz do niej domyślną grawitację z Rigidbody, odwołując się do Gravity Scale. Będziemy do niej zaraz wracać. Żeby włapać moment puszczenia klawisza, potrzebujemy nowego eventu. W funkcji Start podepnij się pod Input Action Player Jump Cancelled, dopisz plus równa się i wciśnij Tab, żeby automatycznie wygenerować funkcję Jump Cancelled. Najpierw grawitacja. Zjedź do funkcji Fixed Update, dodajemy warunek. Sprawdzamy, czy pionowa prędkość linear velocity y jest mniejsza od zera. Jeśli tak, to znaczy, że postać spada. Mnożymy wtedy grawitację przez współczynnik. Jeśli jest inaczej, grawitację ustawiamy na domyślną. Teraz zmienna wysokość skoku.
Przechodzimy do wygenerowanej przed chwilą funkcji Jump Cancelled. Tutaj musimy sprawdzić, czy gracz nadal unosi się w górę. Jeśli tak, a jesteśmy przecież w funkcji puszczenia przycisku, to mnożymy tę aktualną prędkość przez współczynnik opadania, ucinając ją. Efekt: przy krótkim puknięciu w spację ucinamy prędkość i gracz robi tylko mały podskok. Przy przytrzymaniu leci na maksymalną możliwą wysokość. Gorąco polecam Ci dorzucić na scenę kilka platform, rozmieścić je w różnych odległościach i po prostu pobawić się suwakami z prędkością i przyspieszeniem w inspektorze. Dostosuj to sterowanie pod własne preferencje. Dla ułatwienia wyświetlam teraz na ekranie moje parametry, żebyś miał dobry punkt odniesienia. Została nam jeszcze jedna, ostatnia rzecz dotycząca skoku. W tym momencie gracz może zmieniać kierunek w powietrzu dokładnie tak samo szybko jak na ziemi. Brakuje nam tu naturalnej bezwładności. Wróćmy do skryptu. Dodaj nową zmienną float Air Control Multiplier. Będzie ona określać, jak dużą kontrolę nad postacią zachowa gracz w trakcie lotu. Teraz zjedź do funkcji FixedUpdate. Zaraz pod wyliczeniem przyspieszenia dodajemy prosty warunek. Sprawdzamy, czy gracz jest w powietrzu. Jeśli tak, po prostu mnożymy current acceleration przez ten nowy współczynnik. Resztę kodu zostawiamy bez zmian. I gotowe. Tym samym napisaliśmy od zera pełnoprawny, świetnie działający kontroler postaci do gier platformowych 2D. Masz teraz solidny fundament, na podstawie którego możesz zbudować swoją wymarzoną grę. W kolejnym filmie odłożymy na chwilę kod i zajmiemy się samym światem. Zbudujemy system tilemap, dzięki któremu będziesz mógł dosłownie malować elementy otoczenia na scenie. Dodamy także kamerę płynnie śledzącą gracza oraz tło z efektem paralaksy. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.